Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin22 i zapraszam na kolejny odcinek z serii OMSI Polska Twórczość. Przypominam, że w tej serii prezentuję króciutko modele stworzone przez nas, Polaków, do gry OMSI. I w tym odcinku jest to kolejny model, jest to Jelcz 080 w wersji 0.3. Model stworzony przez osobę o niku Nick. I premiera autobusu odbyła się 31 maja 2014 roku. No i jeżeli chodzi o wygląd modelu, no to nie jest on niestety do końca zgodny z oryginałem, bowiem jest tutaj całkiem sporo niezgodności właśnie z oryginalnym Jelczem 080. Najciekawsza kwestia to jest tutaj drzwi, których w ogóle nie powinno być, w ogóle się nie powinny znaleźć w tym autobusie. Drzwi do tego autobusu były tylko tutaj pierwsze i drugie i na tym koniec, kropka. Także <clears throat> to tyle. Jeżeli chodzi o wnętrze, to wygląda to w ten sposób. Tutaj ciekawa kwestia w postaci tych zasłonek w szybach została dodana. Szyberdachy działają jak należy. Mimo że to wersja właśnie beta. Samo stanowisko kierowcy. No tutaj, no te drzwi oczywiście nie powinno ich być. Kamery troszeczkę początkowe nie do końca dobrze ustawione. To było poprawiane przeze mnie i te kamery zostały wydane. No i dalej co mamy? Klakson, wycieraczki. Tutaj te dźwięki już dobrze znane. Poszczególne kamery na pokładzie, oświetlenie działa, oświetlenie na zewnątrz również, kierunkowskazy. No i cóż, ja myślę, że można się już zabierać za przejazd tym autobusem. No powiem Wam też odnośnie dźwięku silnika, no to nie jestem w stanie stwierdzić, czy jest on oryginalny. No Jelcz 080 to jest już jednak taki unikat. W każdym razie ten dźwięk, który jest tutaj w tym modelu, absolutnie mnie osobiście nie przeszkadza w ogóle. Też kwestia otwierania drzwi, możemy sobie tutaj nacisnąć na klamkę, ale też oczywiście, co jest jak najbardziej wygodne, możemy sobie skorzystać ze skrótu na klawiaturze.
Także ten dźwięk trzaśnięcia drzwiami też jest fajny. Tutaj fajnie mi osobiście przypasował. No i co? Dwójeczka. I sobie pojedziemy do naszego miejsca docelowego. Może tylko kamerę szybciutko tutaj zmienię. Oczywiście tutaj z tej kamery zewnętrznej nie będzie dobrze słychać silnika, bo silnik znajduje się z przodu. Właśnie tutaj, tak jak z tej kamery widać, właśnie z przodu, między fotelem kierowcy a fotelem tutaj pasażera po prawej stronie, zobaczcie. Tutaj właśnie na tej pokrywie mamy taką jakby teczkę z biletami. I tutaj możemy wydawać resztę, wydawać bilet, a tutaj po prostu zabieramy to pieniążki, które pojawią się nam dane przez pasażera. Szyby działają. Tutaj oczywiście trzeba się również przyzwyczaić do dwóch rzeczy. Pierwsza to taka, że kierunkowskazy musimy sami wyłączać. A druga, że tutaj właściwie oś skrętna jest pod nami bezpośrednio, albo nawet ciut przed nami. Także jest to taka kwestia do przestawienia się. Tutaj znów musimy się zatrzymać. No jak najbardziej ja uważam, że w tej wersji sobie spokojnie można modelem pograć. Nic tu jakoś, drugi bieg włączony, nic tu jakoś nam mocno nie przeszkadza w zabawie. No chyba że ktoś po prostu nie może naprawdę przeboleć tych drzwi, które są po lewej stronie, bo naprawdę no to jest potworny taki babol, jeżeli chodzi o ten właśnie autobus, o tego Czwóreczka. O tego Jelcza. No zdecydowanie on się spokojnie nada na takie trasy międzymiastowe, chociaż wiadomo, dystans i tutaj komfort no nie należy do chyba najlepszych. I dystans raczej taki krótszy, aniżeli dłuższy. Skrzynia pracuje bardzo ładnie, dźwięk silnika również, tak jak już mówiłem. No i dojechaliśmy na miejsce. Także taka to była króciutka prezentacja. Wszystko, co o modelu myślę, tak powiedziałem. No, ja liczę przede wszystkim, że pojawi się w końcu taka wersja już oficjalna, pełna wersja modelu z poprawionymi wszystkimi właśnie tymi bolączkami, tymi błędami, które poczyniono właśnie w tej wersji 0.3, którą właśnie Wam miałem możliwość zaprezentować. Także z mojej strony to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!